Dzisiaj za chwilę kolejna piąta już niedziela Wielkiego Postu i jest to ta część postu, w której bardziej już wspominamy mękę Pana Jezusa, dlatego zasłaniamy krzyże. Nasz krzyż tutaj już jest zasłonięty. Jedno z najtrudniejszych ogłoszeń parafialnych, które chcę przekazać, to to, że do odwołania wszystkie liturgie, także w Wielkim Tygodniu, sprawujemy bez obecności wiernych. To trudne i smutne i sami sprawujemy tę mszę świętą w kościele bez was. Przypominamy tym niemniej o duchowej Komunii Świętej, którą można przyjmować i o tym, że obowiązuje do odwołania dyspensa od obowiązku uczestnictwa we mszy świętej niedzielnej. Zapraszamy wobec tego na codzienne transmisje mszy świętych z naszego kościoła. W tygodniu to jest o godzinie ósmej rano i godzinie osiemnastej. Zapraszamy na niedzielne msze święte transmitowane o ósmej trzydzieści, o jedenastej to msza święta dla rodzin z dziećmi i o godzinie dziewiętnastej wieczorem. Także codziennie modlimy się różaniec o dwudziestej trzydzieści w kościele, w piątek o godzinie dziewiętnastej zapraszamy na drogę krzyżową. Od dwudziestej mamy adorację online. Drzwi kościoła są otwarte. W niedzielę jutro, czy dzisiaj, zależy kto kiedy obejrzy tą, to ogłoszenia, od dwunastej do osiemnastej trzydzieści, a w tygodniu od ósmej trzydzieści do siedemnastej trzydzieści. W związku z całą sytuacją nie ma możliwości z normalnego skorzystania z sakramentu pokuty w zwyczajnej formie. Jeśli ktoś w wyjątkowych sytuacjach chce skorzystać ze spowiedzi, prosimy o kontakt telefoniczny lub jakąkolwiek inną drogą. I przypominamy, że jeśli ktoś nie ma możliwości przystąpienia do spowiedzi, to może żałować doskonale. I ten żal doskonały odpuszcza nam grzechy powszednie i grzechy śmiertelne. Należy je potem wyznać w spowiedzi. O tym zresztą dzisiaj będzie kazanie. Z tyłu kościoła dla chętnych można zaopatrzyć się w pakiety drogi krzyżowej, które miały służyć do ekstremalnej drogi krzyżowej, która została odwołana. Kosztuje taki pakiet dziesięć złotych. Samoobsługa w ciągu wtedy, kiedy kościół jest otwarty, można przyjść, zabrać taki pakiet. Za tydzień Niedziela Palmowa i rozpoczyna się Wielki Tydzień. W tym dniu w naszej parafii będzie przed kościołem stał ambulans, gdzie będzie można oddać krew, jak to ma miejsce zazwyczaj raz w miesiącu. Już teraz zapowiadamy, że w Wielkim Tygodniu nie będzie święcenia palm, nie będzie dyżurów spowiedzi, święcenia pokarmów, Bożego Grobu, ani adoracji krzyża. Zachęcamy, będziemy zachęcać, żeby to uczynić w domu. Nie będzie także procesji rezurekcyjnej. Liturgia Triduum Paschalnego będzie transmitowana i będzie to Wielki Czwartek o godzinie osiemnastej, Wielki Piątek podobnie, a Wielki Piątek i Wielką Sobotę rano będą o ósmej godzinie jutrznie, w piątek wielki o dziewiątej Droga Krzyżowa i o dwudziestej pierwszej w sobotę rozpoczyna się Wigilia Paschalna Niedzieli Zmartwychwstania Pańskiego o dwudziestej pierwszej.
Zapraszamy, bądźcie z nami, na ile to możliwe w taki sposób i serdecznie życzymy cierpliwości w tym niełatwym czasie. Ufam, że jest to mimo wszystko czas Bożego Miłosierdzia dla nas. I zachęcam także do odsłuchania pozdrowień, które skierowaliśmy do wszystkich parafian. Szczęść Boże.